Hejka, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasu. A mianowicie dzisiaj sobie odpakujemy taką paczuszkę. W niej mi przyszła mulina oraz materiały, więc wyjątkowo skromnie jak na mnie. Aczkolwiek stwierdziłam, że nie mam stacjonarnie za bardzo gdzie kupić muliny, a już mi się powoli kończy. Wiecie, że ja robię tysiące akcesorii na godzinę. Oczywiście przesadzam, ale bardzo praktycznie codziennie robię jakieś akcesoria. Wykonuję je na zamówienie i mulina zawsze się przyda. A przy okazji sobie wzięłam materiał pikowany od dziewczyny. I z góry masz serdeczne pozdrowionka. A więc tak, popatrzcie, tak się prezentuje zawartość. I zaraz Wam wszystko po kolei postaram się pokazać. A więc tutaj mamy zawiniętą mulinę. Wzięłam sobie jej dosyć sporo. No ale przynajmniej będę miała jakikolwiek zapas. Widzę, że tu jest fajnie związany sznureczkiem, żeby nic się nie pogubiło. Nice, nice. Sznureczek zapewne też do czegoś wykorzystam, znając mnie. Ale wracając, mamy tutaj mulinę taką jasno-niebieską. Mamy kolejną jasno-niebieską, tym razem jeszcze jaśniejszą. I kolejną, tym razem w trochę innym odcieniu. Mamy zwykłą czarną. Tutaj mamy takie odcienie zielonego. Ten tutaj, ten żywy zielony jest przecudowny. Już mi się od razu podoba. Tutaj mamy takie dwa błękity. Zauważcie też, że te muliny różnią się od siebie. Ta jest, że tak powiem, taka skręcana, ta jest zwykła, taka tradycyjna. Dużo bardziej mi się podoba ta, aczkolwiek zwykła również się przyda, takowej nigdy za wiele. Ale ta skręcana, po prostu zakochałam się w niej. I według mnie będzie ślicznie wyglądać przy takich malutkich skalach typu LB, nawet SM i mniejsze, na jakieś oblamówki do czapraków i tak dalej. A wydaje mi się, że będzie po prostu genialna. Tutaj jest taka sama pomarańczowa. Tutaj mamy fiolety i róże. Kolejna zielonkawa. Taka śliczna beżowa. Tutaj widzę, że na nagraniu wydaje się taka, taka dziwna, ale w rzeczywistości jest beżowa. Ta również. Ta jest jeszcze troszkę jaśniejsza. Tutaj mamy taki ala granatowo, wręcz powiem, że tak zielonkawy. Śliczny, delikatny zielony, fioletowy oraz również różowy. Więc tej muliny jest dosyć sporo. Tak, to Wam pokażę. Tak to wygląda. Dalej widzę, że tutaj mamy gratisiki, za które subcio dziękuję. A mianowicie, ojejku, już widzę cudowny materiał, ale zaczynając, biała mulina, która zawsze się przyda, takowej nigdy za wiele. Kawałek wstążki rypsowej, Wstążka rypsowa, w sumie nic specjalnego, ale jest ultra potrzebna mi, więc za to też dziękuję. I mamy śliczny materiał, o, widzę, że jeszcze trochę czerwonej wstążki, której mi ostatnio brakuje, więc super. Karabinczyk, który w sumie mogę użyć nawet do hobby horsiaków, bo jest on dosyć spory. Wydaje mi się, że na trada nie będzie pasować, chociaż może do czegoś większego. Albo ewentualnie do halterku, zobaczymy, jak nam będzie pasować. W każdym razie i tak dziękuję. Oraz cudowny materiał, z którego już wiem, że zrobię dereczkę. Widzicie, on ma takie długie, długie włoski, które są po prostu przecudowne i on na żywo jest bardziej taki różowo-bordowy. Widzę, że tu się wydaje na czerwony, ale będzie po prostu idealny na święta. Więc na pewno spodziewajcie się, że na Instagramie zobaczycie któregoś konika w tym właśnie materiale. I na koniec, tak właściwie, bo to już jest koniec paczuszki, mamy trzy materiały pikowane, na które ja się już od dawna czaiłam. Niestety z Monocerusa nie udało mi się zamówić, ponieważ się wyprzedały bardzo szybko. Ale widzę, że one są ultra cieniutkie. Spodziewałam się, że one będą grube i w ogóle takie wypełnione czymś w środku, a one są po prostu cudownie cieniutkie i świetnie się nadadzą na derki. Tutaj mam śliczny, błękitny kolor, który wygląda tak. I jest on w sumie dosyć spory, ten kawałek. Wydaje mi się, że wystarczy spokojnie na jakąś derkę trad i LB, albo na więcej elbiaczków, aczkolwiek ten pik jest dosyć spory, więc wydaje mi się, że na trada będzie subcio. Następnie również taka sama szerokość piku, tylko że kolor cytrynowy, jego jest już troszkę mniej, ale nadal sporo, więc wydaje mi się, że na dereczkę, może nie na trada, ale na przykład na rybaka trada lub na czaprak będzie po prostu cudowny. Oraz największy chyba kawałek materiału granatowego, z którego jestem super zadowolona, ponieważ ma on taki drobniutki pik, to jest chyba 5 na 5 mm. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jego już jest naprawdę sporo. Tak pokażę moją rączkę w ten sposób. No i z niego na pewno zrobię sobie dereczkę. Chciałabym chyba na Salusia, ewentualnie na Valegro, chociaż Valegro u mnie już ma derkę. Ale tak mi się wydaje, że będą ładnie pasować do nich te kolorki. Zrobiłabym na Zika, ale niestety no sami wiecie, że to jest konik skaczący i ciężko na nim zrobić dereczkę. W każdym razie coś z niej na pewno wymyślę. A jeśli nie na tradę, no to na pewno na jakiegoś elbiaka się uda, ponieważ jest to tak drobny pik, że wydaje mi się, że na elbiaka spokojnie będzie super pasować, szczególnie na czapraczki. Jejku, ja już widzę te piękne czapraki.
które wyjdą z tych materiałów. Ale tak właściwie to by było na tyle. Dzisiaj taki szybciutki filmik, ponieważ nie mam zbyt wiele czasu, a także nie mam za bardzo co więcej opowiadać o tej paczce. Po prostu taka zwykła paczuszka z materiałami. A nic zachwycającego, ale stwierdziłam, że po prostu sobie wrzucę, no bo zawsze to coś do oglądania. Może komuś się chce takie rzeczy oglądać. Dajcie znać, czy nagrywać po prostu takie zwykłe paczuszki, które tak czy siak bym sobie otworzyła, także tak powiem, na szybko. A tak to przynajmniej macie z tego filmik ilu? 6-7 minutowy. Z tego jakoś wyjdzie. Więc zawsze coś na kanał wpadnie i mam nadzieję, że nie będzie nudno. W każdym bądź razie ja Was żegnam. Coraz już bliżej do świąt, więc wyczekujcie bardziej świątecznych filmików, gdzie robię jakieś świąteczne akcesoria, ozdoby i tak dalej. Ja Was żegnam. Dajcie znać, co myślicie o paczuszce. Jeżeli ktoś chciałby kupić, to jeszcze tak szybko powiem, że mam na sprzedaż kilka elbiaków, tych takich bardziej nowszych, między innymi, już Wam powiem, te dwie klaczki, ale o tym będzie osobny film, więc w razie czego można już się zgłaszać na Instagram, który jest jak zawsze podany w opisie. Wystarczy mnie sobie wyszukać lupką. No i mam taką samą profilówkę, że tak powiem, na Instagramie, więc myślę, że łatwiej mnie będzie znaleźć. Jeszcze raz Was żegnam. Do zobaczenia, do jutra i pa pa!